Wydawnictwo Błysk zaprasza do wysłuchania książki autorstwa Lymana Franka Bauma pod tytułem Dorotka u Króla Gnomów. Czyta MaciejKowalik. 1. W kojcu dla kur. Silny wiatr uderzył w wodę oceanu, marszcząc jego powierzchnię w drobne fale. Potem gnał te małe fale, aż zamieniły się w wielkie fale, a potem walił w nie tak, że spiętrzyły się w olbrzymie bałwany. Bałwany zaś wznosiły się przerażająco wysoko, wyżej niż dachy domów. A były i takie, które sięgnęłyby wierzchołków drzew. Wyglądały niczym góry przedzielone głębokimi przepaściami. Te szaleńcze bryzgi i chlupoty niezmierzonego oceanu, którymi zabawiała się złośliwa wichura, bez żadnego rozsądnego powodu przerodziły się w straszliwy sztorm, a sztorm na morzu płata nie tylko dziwaczne figle, ale i wyrządza ogromne szkody. W owej właśnie chwili, gdy wiatr się rozhulał, poprzez dalekie wody oceanu płynął statek. Fale ciskały nim jak piłką, miotały się, parły naprzód, rosły zieloną ścianą coraz wyżej i wyżej. Statek zaś kołysał się na nich. Unosił i spadał w wodne otchłanie, przechylał się z boku na bok, rzucany na wszystkie strony tak gwałtownie, że nawet doświadczeni marynarze trzymali się kurczowo lin i poręczy, żeby nie dać się porwać przez wichurę lub nie runąć na łeb na szyję do morza. Chmury zaciągnęły niebo tak gęstą mroczną zasłoną, że światło słoneczne nie mogło się przez nie przedostać i dzień stał się ciemny jak noc, przez co burza wzbudzała jeszcze większe przerażenie. Tylko kapitan statku nie odczuwał lęku, ponieważ przeżył już wiele sztormów i nie jeden raz wyprowadził szczęśliwie statek w spokojne miejsce. Wiedział jednak, że jeśli pasażerowie zostaną na pokładzie, będą narażeni na niebezpieczeństwo. Kazał więc wszystkim zejść do kabin i pozostawać tam tak długo, dopóki sztorm nie minie. Radził im też, by zachowali odwagę i niczego się nie lękali, a wszystko będzie dobrze. Wśród pasażerów znajdowała się mała dziewczynka z Kansas imieniem Dorota. Wraz ze swym wujem Henrykiem jechała do Australii odwiedzić krewnych, których nigdy nie widzieli. Wuj Henryk nie czuł się dobrze. Na swojej farmie w Kansas pracował bowiem tak ciężko, że stracił zdrowie. Był bardzo słaby i nerwowy. Zostawił więc ciotce Emilii opiekę nad gospodarstwem i najemnymi robotnikami. Sam zaś udał się w daleką podróż do Australii, by odwiedzić kuzynów i jednocześnie porządnie odpocząć. Dorota miała ogromną ochotę pojechać razem z nim, a ponieważ wuj Henryk sądził, że będzie mu weselej w jej towarzystwie, zdecydował się zabrać ją z sobą. Dziewczynka była doświadczoną podróżniczką. Kiedyś huragan porwał ją z domu aż do zaczarowanej krainy Oz i w tym dziwnym świecie spotkało ją mnóstwo przygód, zanim udało jej się powrócić do Kansas. Niełatwo więc było ją czymkolwiek przestraszyć i kiedy ostre świsty wichru przeszywały ciemność, a fale kłębiły się i miotały, dziewczynka nie bała się ani przez chwilę.
Musimy oczywiście pozostać w kabinie, powiedziała do wuja Henryka i innych pasażerów, i zachowywać się spokojnie, dopóki nie minie burza. Kapitan mówił przecież, że gdybyśmy weszli na pokład, to wiatr mógłby nas strącić do morza. Nikt oczywiście nie chciał narazić się na podobny wypadek. Wszyscy pasażerowie siedzieli w ciemnych kabinach, nasłuchując wycia burzy, trzeszczenia masztów i skrzypienia takielunku i usiłując uniknąć obijania się nawzajem o siebie, kiedy statek przechylał się na boki. Dorota prawie już zasypiała, kiedy nagle ocknęła się z uczuciem niepokoju. Wuj Henryk zniknął. Nie potrafiła wyobrazić sobie, gdzie mógł się podziać i zaczęła się o niego martwić. Obawiała się, że wyszedł lekkomyślnie na pokład. Jeżeli tak się stało, to natychmiast powinien zejść na dół, gdyż grozi mu wielkie niebezpieczeństwo. W rzeczywistości wuj Henryk poszedł do swojej kajuty, żeby się przespać, ale Dorota nie wiedziała o tym. Pamiętała tylko, że ciotka Emilia zobowiązała ją do opieki nad wujem, postanowiła więc natychmiast udać się na pokład i odszukać go, chociaż burza huczała coraz głośniej, a statek zanurzał się coraz głębiej. Ale szybko stwierdziła, że jedyne, co jest w stanie zrobić, to wejść na schody prowadzące na pokład. Kiedy się tam znalazła, wicher uderzył w nią z taką siłą, że o mało nie zerwał z niej spódniczki. I oto nagle poczuła radosne podniecenie, opierając się sztormowi. Chwyciła się mocno poręczy i usiłowała przebić wzrokiem otaczający ją mrok. Zdawało się jej, że nieopodal dostrzega niewyraźną postać mężczyzny trzymającego się masztu. Sądząc, że to wuj, krzyknęła jak mogła najgłośniej: wuju Henryku! Wuju Henryku! W kojcu dla kur. Ale wiatr huczał i wył tak strasznie, że ledwo słyszała dźwięk własnego głosu, a ów ktoś, kogo wołała, na pewno jej nie dosłyszał, bo nawet nie drgnął. Dorota zdecydowała się podejść do niego i korzystając z tego, że szalejąca burza przycichła na chwilę, ruszyła śmiało naprzód w kierunku wielkiego, czworobocznego kojca dla kur, przywiązanego mocnym sznurem do pokładu. Dotarła tam szczęśliwie, ale ledwie uchwyciła się prętów kojca, gdzie znajdowały się kurczęta. Wicher, jak gdyby rozjuszony tym, że mała dziewczynka ośmieliła się przeciwstawić jego potędze, podwoił nagle swą siłę i z jeszcze większą wściekłością uderzył w pokład. Z rykiem rozgniewanego olbrzyma zerwał sznury przytrzymujące kojec i uniósł go wysoko wraz z Dorotą, która kurczowo przywarła do prętów. Szarpiąc i okręcając swój łup we wszystkie strony, w chwilę później cisnął go w morze. Olbrzymie fale pochwyciły kojec i wyniósłszy go na szczyt pieniącej się grzywy, w następnej chwili strąciły w głęboką przepaść, jak gdyby był zabawką stworzoną dla rozrywki morskich potęg. Dorota dała porządnego nurka, ale nie straciła przytomności umysłu ani na chwilę. Z całej siły trzymała się prętów, a kiedy tylko zdołała pozbyć się wody z oczu, dostrzegła, że wicher zerwał pokrywę z kojca i rozdmuchiwał piórka biednym, trzepocącym się we wszystkie strony kurczętom, które wyglądały niby puchate miotełki do kurzu pozbawione rękojeści.
Dno kojca zbite było z grubych desek i Dorota stwierdziła, że trzyma się czegoś w rodzaju tratwy o ścianach z prętów, która doskonale mogła udźwignąć jej ciężar. Wykasławszy wodę i odzyskawszy oddech, przelazła przez pręty i stanęła na mocnym drewnianym dnie, gdzie poczuła się zupełnie pewnie. No i mam własny statek, pomyślała bardziej rozbawiona niż przestraszona nagłą zmianą sytuacji. A potem, ponieważ kojec znalazł się właśnie na wierzchołku fali, spojrzała ciekawie na statek, z którego zdmuchnął ją wiatr. Był już bardzo, bardzo daleko. Pewnie nikt na pokładzie nie zauważył jej nieobecności, nikt nie wiedział o jej dziwnej przygodzie. Kojec znowu runął w przepastną otchłań między falami, a kiedy potężny bałwan wyniósł go do góry, statek był już tak daleko, że wyglądał jak zabawka. Wkrótce też zniknął w mroku i Dorota, westchnąwszy z żalem na myśl o rozstaniu z wujem Henrykiem, zaczęła się zastanawiać nad tym, co teraz los jej przyniesie. Miotały nią rozhukane wody niezmierzonego oceanu, a utrzymywał na powierzchni tylko nędzny drewniany kojec o dnie zbitym z desek i o ścianach z prętów, przez które nieustannie wlewała się woda, nie zostawiając na niej suchej nitki. Nie było tu nic do jedzenia, przecież niedługo na pewno będzie głodna. Nie było też słodkiej wody do picia, ani suchego ubrania na zmianę. <laughs> Ale wpadłaś, roześmiała się sama do siebie, wpadłaś jak śliwka w kompot, Doroto. I doprawdy nie masz pojęcia, jak z tego wybrniesz. Żeby jeszcze powiększyć jej kłopoty, powoli zakradła się noc i szare chmury nad głową dziewczynki zczerniały jak atrament. Ale wiatr, jak gdyby nareszcie miał dość złośliwych figli, przestał wymierzać ciosy w wody oceanu i popędził na drugi koniec świata, żeby huczeć i łopotać gdzie indziej. A fale uciszyły się i zaczęły się zachowywać grzecznie i spokojnie. Szczęśliwie złożyło się dla Doroty, że burza wreszcie minęła, bo inaczej, chociaż była bardzo dzielną dziewczynką, kto wie, co by się z nią stało. Wiele dzieci w podobnej sytuacji płakałoby i rozpaczało, ale ponieważ Dorota przeżyła już tak wiele przygód i wyszła z nich szczęśliwie, więc i tym razem nawet nie przyszło jej do głowy, że jest się czego bać. Przemokła na wskroś i bardzo jej było niewygodnie, to prawda, ale westchnęła tylko raz, jeden, o czym wam wspomniałem, po czym odzyskała zwykłą wesołość i zdecydowała cierpliwie czekać na to, co jej los przyniesie. Ciemne chmury odpłynęły powoli i ukazał się skrawek błękitnego nieba, pośrodku którego świecił jasno i radośnie srebrny księżyc, a małe gwiazdki mrugały wesoło do Doroty, gdy spoglądała w ich stronę. Fale przestały ciskać i miotać nieszczęsnym kojcem, unosiły go teraz lekko i łagodnie jak kołyskę, a drewnianą podłogę, gdzie stała Dorota, przestała zalewać woda. Wyczerpana przeżyciami ostatnich godzin dziewczynka uznała, że sen będzie najlepszym sposobem, by odzyskać siły i spędzić przyjemnie czas, lub przynajmniej skrócić oczekiwanie nie wiadomo jeszcze zresztą na co.
Dno przesiąknięte było wodą, a Dorota dokładnie przemoczona, ale na szczęście działo się to wszystko w ciepłym klimacie i dziewczynka nie czuła zimna. Przysiadła więc w kąciku, oparła się plecami o pręty, skinęła główką przyjaznym gwiazdom, zanim przymknęła powieki i zasnęła w mgnieniu oka. 2. Żółta kura. Jakiś dziwny hałas obudził Dorotę. Otworzyła oczy i stwierdziła, że jest już dzień i słońce świeci jasno na wysokim niebie. Śniło jej się, że jest znowu w Kansas i bawi się na podwórku wśród cieląt, prosiaków i kurcząt. I w pierwszej chwili, przecierając oczy i strząsając resztkę snu z powiek, wyobraziła sobie, że naprawdę tam jest. Ko, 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 tak, ko, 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 usłyszała znowu ten sam dziwny głos, który ją zbudził. Było to na pewno gdakanie kury, ale szeroko otwarte oczy Doroty widziały poprzez pręty klatki błękitne fale oceanu, teraz spokojne i łagodne, a jej myśli podążyły ku minionej nocy pełnej niebezpieczeństw i niewygód. Przypomniała sobie, że porwała ją burza i rzuciła na łaskę zdradzieckiego, nieznanego morza. Ko, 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 kot, kodak, ko, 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 co to? Wykrzyknęła Dorota, zrywając się na równe nogi. Po prostu zniosłam jajko, nic nadzwyczajnego, odpowiedział cienki, ale stanowczy głos i dziewczynka, rozejrzawszy się wokoło, zobaczyła żółtą kurę przycupniętą w kącie kojca. Coś podobnego, wykrzyknęła zdumiona Dorota. Byłaś tu także przez całą noc? Naturalnie, odpowiedziała kura, ziewając i trzepocząc skrzydłami. Kiedy burza zwiała kojec z pokładu, schroniłam się w kącie, uczepiwszy się z całych sił prętów dziobem i pazurami. Wiedziałam przecież, że jak wpadnę do wody, to z pewnością będzie po mnie i tak mało nie utonęłam, kiedy ta okropna woda przelewała się przeze mnie. Nigdy w życiu nie byłam taka mokra. Ani ja, zgodziła się z nią Dorota. Strasznie było mokro. Ale teraz czujesz się już dobrze? Nie bardzo. Słońce wprawdzie wysuszyło mi pióra, tak samo jak twoją suknię, no i poczułam się lepiej, kiedy złożyłam jajko, jak co rano. Ale chciałabym wiedzieć, co się z nami biednymi stanie, jak długo jeszcze będziemy bujać po tym wielkim stawie. Ba, ja też chciałabym wiedzieć, westchnęła Dorota, lecz jak to się stało, że umiesz mówić? Zawsze myślałam, że kury umieją tylko kwoktać i gdakać. Jeżeli o to chodzi, rzekła po namyśle żółta kura. Kwoktałam i gdakałam całe życie i nigdy nie wypowiedziałam ani jednego słowa aż do dzisiejszego ranka. Ale kiedy przed chwilą zadałaś mi pytanie, wydało mi się czymś zupełnie normalnym udzielić ci odpowiedzi. Przemówiłam więc i mówię dalej, tak jak ty i każda ludzka istota. Czy to nie dziwne? Bardzo dziwne, przyznała Dorota. Gdybyśmy byli w krainie Oz, wydawałoby mi się to mniej zdumiewające, ponieważ w tym zaczarowanym państwie wiele zwierząt umie mówić, ale stąd ze środka oceanu jest chyba kawał drogi do krainy Oz.
A jak z moją gramatyką? Dopytywała się żółta kura. Czy twoim zdaniem wyrażam się poprawnie? Ależ tak, uspokoiła ją Dorota. Mówisz bardzo dobrze, jak na początek. Bardzo się z tego cieszę, ciągnęła dalej żółta kura. Jeżeli ktoś już ma zamiar mówić, powinien to robić prawidłowo. Czerwony kogut mówił mi, że kwoktam i gdakam po prostu doskonale. Cieszę się, że i po ludzku mówię nie najgorzej. Zaczynam być głodna, stwierdziła Dorota. Pora na śniadanie, ale nie ma śniadania. Możesz zjeść moje jajko, zaproponowała żółta kura. Wcale mi na nim nie zależy. Jak to nie chcesz go wysiedzieć? Zapytała zdumiona dziewczynka. Nic podobnego. Lubię wysiadywać jajka tylko wtedy, jeśli mam miłe, przytulne gniazdko w jakimś spokojnym miejscu i 13 jajek pod sobą. Właśnie 13, bo to jest szczęśliwa liczba. Dla kur. Możesz więc z czystym sumieniem zjeść to jajko. Niestety, nie mogę, jest przecież surowe, wykrzyknęła Dorota. Jestem ci jednak tak samo szczerze zobowiązana za twoją uprzejmość, jak gdybym je zjadła. To drobiazg, moja droga, odpowiedziała kura i zaczęła muskać piórka. Dorota wpatrywała się przez chwilę w dalekie morze, nadal jednak myśląc o jajku i w końcu zapytała: dlaczego więc składasz jajka, jeżeli nie masz zamiaru ich wysiadywać? Z przyzwyczajenia, odrzekła żółta kura. Stanowi to mój punkt honoru, żeby każdego ranka znieść świeże jajko, z wyjątkiem okresu, kiedy się pierze. Nigdy nie czuję się uprawniona do porannego gdokania, zanim nie zniosę jajka. Gdybym nie mogła gdakać co rano, nie byłabym w pełni szczęśliwa. To bardzo dziwne, zadumała się Dorota, ale ponieważ nie jestem kurą, trudno się spodziewać, żebym mogła to zrozumieć. Naturalnie, że nie możesz, moja droga. Dorota umilkła. Wprawdzie towarzystwo żółtej kury dodało jej trochę otuchy, ale jednak czuła się strasznie samotna i zagubiona wśród wód Wielkiego Oceanu. Po chwili kura podfrunęła i usadowiła się jak na grzędzie na najwyższym pręcie tuż nad głową Doroty siedzącej na dnie kojca. Bok, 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 jesteśmy niedaleko lądu, zawołała kura. Gdzie, gdzie widzisz ląd? Wykrzyknęła Dorota, zrywając się na równe nogi. Bok, bok, po tamtej stronie, bok, bok, odrzekła kura, wskazując głową kierunek. Zdaje mi się, bok, bok, że tam właśnie niesie nas prąd i że jeszcze przed południem znajdziemy się znowu na suchym gruncie. Bok, bok. Bardzo bym chciała, westchnęła Dorota. Woda morska przedostawała się między prętami i dziewczynka ciągle miała mokre nogi. A, ja także, odrzekła jej towarzyszka. Nie ma na całym świecie nic nędzniejszego od zmokłej kury. Ziemię, ku której szybko się zbliżały, z każdą chwilą widać było coraz wyraźniej i małej dziewczynce w końcu wydawała się coraz piękniejsza. Żółty piasek i żwir pokrywały szeroką plażę, nieco dalej rozciągały się skaliste wzgórza, a za nimi stała zielona ściana lasu. Ale nigdzie nie było domów, nigdzie ani śladu ludzi zamieszkujących ten nieznany kraj.
Mam nadzieję, że znajdziemy coś do jedzenia, rzekła radośnie Dorota, patrząc z nadzieją na piękny brzeg, ku któremu niosły ją fale. Już dawno minęła pora śniadania.
I ja też jestem trochę głodna,
oznajmiła żółta kura. Mogłabyś znieść jajko, zaproponowała Dorota. Nie musisz przecież mieć gotowanego jedzenia, tak jak ja.
Czy uważasz mnie za kanibala?
Wykrzyknęła kura, trzęsąc się z oburzenia.
Nie wiem doprawdy, co takiego powiedziałam lub zrobiłam, żebyś się czuła upoważniona do obrażania mnie?
Bardzo panią przepraszam, nie myślałam nic złego pani, ale ja nawet nie wiem, jak pani ma na imię, czy mogłabym się przy okazji dowiedzieć?
Nazywam się Bill,
burknęła żółta kura. Bill? Przecież to męskie imię.
A cóż to za różnica?
Odrzekła kwaśno kura. Przecież pani jest panią.
Oczywiście, ale kiedy się wylęgłam, nikt nie potrafił powiedzieć, czy będę kurą, czy kogutem, więc mały chłopiec z tego gospodarstwa, gdzie przyszłam na świat, nazwał mnie Billem. Stałam się jego ulubienicą, bo byłam jedynym żółtym kurczęciem z całego wylęgu. Kiedy dorosłam i mój opiekun stwierdził, że nie potrafię piać ani walczyć, jak to jest w zwyczaju kogutów, nie przyszło mu wcale do głowy, żeby mi zmienić imię i wszyscy mieszkańcy zagrody, ludzie i zwierzęta, znali mnie dalej jako Billa. Nazywano mnie więc zawsze Billem i to jest moje właściwe imię.
Ależ to bez sensu, stwierdziła z powagą Dorota. Jeżeli pozwolisz, nazwę cię Billiną, dodając ina, zmienię ci imię na dziewczęce.
Bo tak, nie mam nic przeciwko temu,
zgodziła się żółta kura. Możesz mnie nazywać, jak ci się podoba, bylebym wiedziała, że to imię oznacza mnie. Cieszę się, że się zgadzasz, droga Billino, a ja nazywam się Dorota. Dorota Gale. Dla przyjaciół po prostu Dorota, a dla obcych panna Gale. Jeżeli masz ochotę, możesz mówić do mnie Doroto, jesteśmy już blisko brzegu. Jak myślisz, czy można ten ostatni kawałek drogi przejść w bród, czy nie będzie dla mnie za głęboko?
Poczekaj jeszcze trochę. Słońce grzeje tak przyjemnie, nie musimy się śpieszyć.
Ale strasznie przemokły mi nogi. Sukienka jest wprawdzie już sucha, lecz nie będę się czuła dobrze, dopóki nie wyschną mi nogi. Zgodnie z radą kury poczekała jednak, a niebawem wielki drewniany kojec dotknął łagodnie piaszczystego brzegu i pełna niebezpieczeństw podróż szczęśliwie się zakończyła. Gdy można już było wyjść na ląd, rozbitkowie nie zwlekali ani chwili. Żółta kura sfrunęła od razu na piasek, ale Dorota musiała przeleść przez pręty. Dla wiejskiej dziewczynki nie było to nic trudnego, gdy zaś tylko znalazła się bezpieczna na brzegu, ściągnęła mokre buty i pończochy i rozłożyła, żeby wyschły na gorącym od słońca piasku. Potem usiadła i przypatrywała się Bilinie, która mocnym dziobem rozrzucała piasek i żwir, a następnie przeszukiwała, rozgrzebując silnymi pazurami. Co ty właściwie robisz? Zapytała Dorota.
Jem śniadanie, mruknęła kura, dziobiąc pracowicie. A co znalazłaś? Dopytywała się zaciekawiona dziewczynka.
Bok, bok, tak. Kilka tłustych czerwonych mrówek, bok, bok, tak. Parę robaków, bok, bok, tak. A nawet od czasu do czasu udaje mi się trafić na małego kraba. Wszystko bardzo smaczne, bok, bok, tak.
Okropność! Wykrzyknęła zgorszonym tonem Dorota.
Dlaczego, bok, bok, tak? Okropność?
Spytała kura, podnosząc głowę i z błyskiem w oku spoglądając na towarzyszkę. Zajadać żywcem różne stworzenia, okropne robaki i pełzające mrówki powinnaś się wstydzić, Bilino.
Bok, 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 tak. Co za bzdury!
Zagdakała kura, szczerze zdumiona. Dziwna z ciebie istota, Dorota, żywe stworzenia są świeże i o wiele zdrowsze od martwych, które wy ludzie zjadacie całymi masami. Wcale tego nie robimy, broniła się Dorota.
Bok, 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 tak. Jak to nie?
Upierała się Bilina.
Jadacie jagnięta, barany, woły, prosiaki, a nawet kury.
Ale je gotujemy, oświadczyła triumfalnie Dorota.
Bok, bok, tak, a czy to nie wszystko jedno?
Wcale nie, odpowiedziała poważnie dziewczynka. Nie potrafię dokładnie określić różnicy, ale na pewno jest ogromna, a poza tym nie wzięlibyśmy do ust takiego okropieństwa jak robak.
Bok, bok, tak, ale jecie kurczęta, które pożerają robaki,
odparła drwiąco Bilina. Nie jesteście więc wcale lepsi od nas. To dało Dorocie do myślenia. W słowach Biliny było stanowczo dużo przykrej prawdy, która prawie że odebrała jej